Do wykonania quillingowego jaja potrzebujesz klej do papieru, nożyczki, szablon do quillingu lub monety, paski do quillingu trzy milimetrowe, pęsetę, nawijak lub wykałaczkę oraz styropianowe jajo. Klej wylej sobie na bezpieczną powierzchnię, tak aby łatwo było Ci później pobierać kropelki kleju. Teraz przygotuj sobie sześć kolorowych pasków papieru. Końcówki pasków posmaruj klejem i złącz wszystkie ze sobą. Tak przygotowane paski nawiń na nawijak bądź wykałaczkę i utwórz krążek. Tak nawinięte paski połącz ze sobą. Następnie posmaruj klejem krążek i przyklej na czubku jaja. Teraz przygotuj pasek w dowolnym kolorze i przetnij go na cztery części. Tak przygotowane paski papieru z jednej strony posmaruj klejem, a z drugiej nawijakiem zwiń ścisło w malutki krążek. Tak przygotowane nawijki naklej dookoła wcześniej przygotowanego krążka. Ilość nawijek, których potrzebujesz przygotować do swojego jaja, zależy od wielkości krążka oraz od wielkości jaja. Zrób tyle, aby wypełnić cały okrąg dookoła krążka.
Teraz przechodzimy do stworzenia głównego elementu naszego jaja, czyli oczka. Na początek wybierz sobie kontrastujący pasek od głównego koloru. W moim przypadku to jest kolor ciemno-szary, a wypełnienia będą niebieskie. Tnę szary pasek na cztery części, niebieski na pół, połowę paska niebieskiego oraz jedną czwartą paska szarego sklejam ze sobą. Tak przygotowane paski nawijam nawijakiem bądź wykałaczką, zaczynając od koloru, który będzie w środku, w moim przypadku niebieski. Wkładam do szablonu do rozmiaru dwanaście milimetrów, wyjmuję, sklejam. Tak przygotowane kółeczko formuję w dłoniach, tworząc oczko. W podobny sposób przygotowuję kolejne oczka. W moim przypadku oczek jest tyle samo, co szarych, malutkich nawijek, które są dookoła krążka, czyli siedemnaście. U Ciebie może być to zupełnie inna ilość, więc najlepiej stwórz sobie kilka, kilkanaście oczek, sprawdź, ile potrzebujesz, następnie dorób kolejne. Teraz przygotowuję sobie paski do kolejnych oczek kolejnego rzędu. Wybrałam sobie kolor jasno-szary i niebieski. Paski jasno-szare dzielę ponownie na cztery części, niebieskie na dwie. Sklejam je i nawijam w ten sam sposób. Możesz zauważyć, że posługuję się nietypowym nawijakiem elektrycznym. Tak naprawdę to tylko po to, aby przyspieszyć sobie pracę, ale możesz go zastąpić zwykłym nawijakiem, a nawet wcześniej wspomnianą wykałaczką.
Teraz przechodzę do przyklejania moich oczek do jaja. Możesz to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób, który widzisz na filmie, czyli pęsetą łapiesz oczko, zamaczasz w kleju i przyklejasz do jaja. Jest to, to trochę trudniejsza metoda. Łatwiejsza metoda polega na nałożeniu kleju bezpośrednio na jajo i przyklejeniu oczka. Dlaczego ta metoda jest prostsza? Ponieważ w momencie, kiedy wkładasz oczko do kleju, szczególnie później przy większych elementach, może się zdarzyć, że takie oczko rozdzieli się, zepsuje i będziesz musiała, musiał stworzyć nowe. Tak naprawdę układ i kompozycja kolorów zależy zupełnie od Ciebie. Teraz przyklejam drugi rząd moich oczek między przestrzenie oczek w pierwszym rzędzie. Po naklejeniu tak oczek dociskam je jeszcze tak, aby dokładnie przykleiły się i uformowały do kształtu jaja. Przygotowuję sobie paski do kolejnego rzędu. Tym razem wybiorę kolor ciut jaśniejszy od poprzedniego, niebieskiego. Będzie też konieczność stworzenia trochę większych oczek. W poprzednim, w poprzednich dwóch rzędach były to oczka o rozmiarze dwanaście, teraz to będą oczka o rozmiarze trzynaście milimetrów. Pasek szary, który będzie stanowił obwódkę, tnę na cztery części, niebieski na pół, czyli tak samo jak poprzednim razem. Ponownie łączę paski szare z niebieskim razem, pamiętając o tym, żeby skleić się dość równo. Nawijam nawijakiem, wkładam do formy o rozmiarze trzynastu milimetrów i naklejam na moje jajo kolejny rząd. Do utworzenia kolejnego rzędu oczek wybieram kolor ciemnoszary oraz jasno-niebieski pasek. Pasek jasno-niebieski tnę na pół.
Szary również tym razem na pół. Sklejam paski niebieskie z szarym. Nawijam nawijakiem i wkładam do formy o rozmiarze czternastu milimetrów. Tak przygotowane oczka formuję, przyklejam do mojego jaja. I teraz kolejny, w zasadzie już najszerszy, y, rządek moich oczek, to będzie kolor biały i szary. Łączę połowę paska szarego z całym paskiem białym, nawijam na nawijak i korzystam z otworu w szablonie o rozmiarze piętnastu milimetrów. I oczywiście tak przygotowane oczka naklejam na swoje jajo. Ten rząd jest rzędem w najszerszym miejscu, w najszerszym obwodzie mojego jajka. Bardzo ważne jest, aby teraz naprawdę dobrze przymocować moje oczka, tak żeby ładnie uformowały się do kształtu jaja. Teraz będę tworzyła kolejne oczka do kolejnych rządków. W związku z tym, że obwód jaja ponownie mi się zmniejsza, moje oczka wkładam do szablonu o rozmiarze czternastu milimetrów. Paski, z których przygotowałam te oczka, to jest połowa paska szarego i połowa paska niebieskiego. Kolejny rząd oczek to połowa paska niebieskiego i jedna czwarta paska szarego oraz oczka o rozmiarze dwanaście. Teraz z końcówek, które mi pozostały, przygotuję wypełnienie na dno mojego jaja. Najpierw tworzę krążek i przyklejam go do jaja. Następnie tworzę malutkie nawijki i przyklejam dookoła krążka.
Teraz pozostało nam już tylko wypełnić pozostałą część naszego jaja. Zrobię to troszeczkę w inny sposób, a mianowicie nie będą to oczka, a takie dość nietypowe zwijki. Tworzę je z różnych kolorów papieru. Paski nawijam w taką ósemkę, czyli z-, najpierw z jednej strony nawijam pasek do połowy, później przekręcam i z drugiej strony nawijam w przeciwnym kierunku. Powstanie mi ósemka, taki zawijas.